Dzień dobry, Odeta Moro, witam Was bardzo gorąco, Onet Rano Finansowo. Dziś oczywiście o pieniądzach i o inwestowaniu. Wszyscy szukamy w momencie, gdy ta inflacja naprawdę wychodzi z każdego konta i nas straszy różnych możliwości finansowych. Wiemy, ile ona nas kosztuje, ale czasami coś nam zostaje i chcemy inwestować. Ale jak inwestować w dzisiejszych czasach? Czy to dobry moment? Jaką metodę wybrać? O tym właśnie dzisiaj z moim gościem Michałem Teklińskim, ekspertem rynku złota goldsaver kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Lubię takich gości, którzy przychodzą z dużą ilością złota, nie ukrywam. Dosyć dobry, dobry to widok jest. Ale proszę powiedzieć, czy złoto to jest to rozwiązanie na ten moment, mówię tutaj głównie o inflacji, czy to jest taki czas, kiedy to jest jedyna bezpieczna inwestycja?
Złoto to jest produkt właściwie na każdy moment, na każdy dobry.
Ponadczasowy.
Ponadczasowy, warto, warto lokować pieniądze w złocie właściwie przez, przez cały czas. To jest wtedy, wtedy będziemy tak naprawdę najbezpieczniejsi, bo, bo złoto kupowane regularnie sprawdza się najlepiej.
Mhm.
Ono oczywiście w sytuacji, jaką mamy teraz, e, pokazuje swój pełny blask. To znaczy wtedy teraz widzimy, ci, którzy są już szczęśliwymi posiadaczami sztabek złota, widzą, jak e, dobry to jest produkt, jak przenosi wartość w czasie, bo, bo to jest podstawowa zasada i zaleta złota. Ono przenosi wartość w czasie. Ono samo w sobie, złoto fizyczne schowane w bezpiecznym miejscu, tylko nam wiadomym, gdy sobie leży, to sobie leży i pracuje, pracuje bardzo powoli, a w sytuacji, gdy mamy na świecie zawieruchę, wtedy widzimy, jak bardzo, jak bardzo ono zyskuje, jak bardzo przenosi nam wartość w czasie.
Czy to jest inwestycja, czy to jest oszczędzanie?
Ja wolę myśleć i mówić o złocie w charakterze oszczędzania czy lokowania środków niż, niż inwestowania, bo inwestowanie kojarzy się z wielkimi pieniędzmi, bardzo często z jakimiś, a z, być może ze specjalistyczną wiedzą, którą trzeba posiadać.
Mhm.
Natomiast lokowanie, oszczędzanie jest tak naprawdę, każdy wie, na czym to polega, ale nie każdy wie, że można to robić za pomocą złota. Kupowanie regularne złota um, jest takim właśnie elementem oszczędzania. Odkładanie właśnie tych takich, to czego nam zostaje. W każdym tygodniu pewnie jest taki moment, w którym mamy troszkę więcej e, gotówki, możemy sobie odłożyć w tygodniu czy w miesiącu jakąś sumę i wtedy, gdybyśmy sobie kupowali przynajmniej za część tego odłożonych pieniędzy, kupowali sobie kawałek złota, no to wtedy zbierze nam się rzeczywiście po jakimś czasie całkiem niezła, całkiem niezła ilość tego, tego kruszcu, który mamy i wtedy rzeczywiście będziemy się czuć z każdym kolejnym zakupem coraz bezpieczniej.
Bezpieczniej. No dobrze, ale jak już mówimy o bezpieczeństwie, no to, to trzeba wiedzieć, jak bezpiecznie inwestować, tak?
Mhm.
Gdzie? Jak dobrze wybrać punkt? Czy robić to stacjonarnie, czy może online? Proszę powiedzieć, jak znaleźć tutaj bezpieczne miejsce, w którym rzeczywiście złoto jest dobrej jakości, ale też cała transakcja jest absolutnie zabezpieczona.
Mhm. Możliwości jest w tej chwili na rynku wiele. Rzeczywiście są specjalistyczne punkty, specjalistyczne sklepy, do których można pójść. Zajmują się tylko tym lub prawie tylko tym, właśnie sprzedażą fizycznego złota i tam pewnie dobrze jest się udać, poszukać takich partnerów, którzy na rynku są już od wielu lat, bo rzeczywiście ten rynek w Polsce rozwija się od dwa tysiące dziesiątego roku mniej więcej.
Mhm.
Pójść, zobaczyć, jak ta sztabka wygląda, a możliwości kupienia ich jest teraz też coraz więcej. Można ją kupić przez internet, gotowe produkty, a można dla tych, którzy być może nie chcą, chcą kupić złoto, natomiast trudno im zebrać um, taką pokaźną sumę, żeby, żeby, żeby zebrać, żeby kupić od razu.
Kwotę. Mhm.
Jest taka możliwość jak nowy sklep goldsaver kropka p l, gdzie kupujemy złoto już od pięćdziesięciu złotych, gramy konkretnego złota, aż nie uzbiera, aż nie uzbiera się ta suma tych ilość gramów do trzydziestu jeden i jednej dziesiątej grama, czyli jednej uncji złota.
Czyli rozmawiamy o tym, o tym.
Tak, dokładnie tak. Wtedy, wtedy dostajemy e, taką sztabkę, trzydzieści jeden i jedna dziesiąta grama. Ona w tej chwili jest warta około dziewięć tysięcy złotych. E, wtedy Gdy uzbieramy taką ilość gramów, taką sztabkę możemy sobie odebrać.
Mhm. No dobrze, ale proszę powiedzieć, czy tutaj, żeby być inwestorem, tak, takie magiczne słowo inwestor, y, trzeba być jakimś wyjątkowo y, finansowo dobrze ustawionym człowiekiem? Kto może inwestować w złoto? Kiedy ta przygoda może się zacząć?
Złoto może, w złoto może inwestować, może kupować złoto każdy. Dzięki Goldsaverowi szczególnie każdego tak naprawdę stać na złoto, bo taką, takie zakupy można rozpocząć już od pięćdziesięciu złotych i kupować sobie właśnie kawałki gramów e, i potem odebrać tą, tą sztabkę. To jest na, absolutnie dla każdego. Jest to produkt, e, złoto fizyczne właściwie intuicyjnie każdy rozumie. Każdy wie, mamy, mamy pewnie wiele historii rodzinnych o tym, że złoto e, przekazywane e, od dziadków e, przenosi i buduje majątek rodzinny.
Mhm.
No i tak właśnie jest ze złotem fizycznym. To, to, to złoto fizyczne warto jest mieć, warto je posiadać, a można to robić już rzeczywiście teraz na polskim rynku, nie mając specjalnie dużych sum.
Mhm. No dobrze, ale cały czas zostałabym jeszcze przy tym bezpieczeństwie. Jak sprawdzamy tutaj nasze bezpieczeństwo, że to jest dobre źródło, transakcja jest zabezpieczona? Na co zwróciłby pan uwagę, patrząc na całą transakcję?
Mhm. Po pierwsze, no tak jak mówiłem wcześniej, warto sprawdzić sobie to, tego, od kogo to złoto kupujemy. Jeśli jest to gracz sprawdzony wiele lat na, na rynku, jeśli ma też sieć oddziałów, gdzie zawsze możemy pójść zobaczyć, jeśli za marką, tak jak w przypadku Goldsavera, stoi rzeczywiście taki partner, który, który od wielu lat złoto sprzedaje, a który ma w ofercie też produkty, które są rozpoznawalne na całym świecie, bo to jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście zdecydować się na, na zakup złota fizycznego, który będzie, bo złoto jest walutą międzynarodową, natomiast są konkretni producenci rozpoznawalni na całym świecie, na których też warto zwrócić uwagę.
Mhm.
To są ci, którzy często mają, tak jak zresztą tutaj na tej, na tej sztabce mamy tutaj podpis L B M A Gold Refiner, czyli taki zrzeszony w takim um, londyńskim Stowarzyszeniu Producentów Kruszców, którzy są rozpoznawalni na całym świecie.
Mhm.
Wtedy z taką sztabką możemy udać się na w każde miejsce na świecie i zawsze ją, gdybyśmy potrzebowali, każdy, za każdym razem ją odsprzedać. To jest, to jest bardzo ważne.
Czyli to jest pochodzenie i jakość, tak?
Pochodzenie i jakość, tak, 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 tak.
Mhm.
No i partner, z którym współpracujemy, z którym na polskim rynku chcemy, u którego chcemy rzeczywiście to złoto dokonywać.
Mhm.
To też jest bardzo ważne, bo taki partner, który jest doświadczony, również potrafi też nam w sytuacji, gdybyśmy mieli jakieś wątpliwości, te wątpliwości po prostu rozwiać.
Mhm.
Ich nie powinno być dużo, natomiast rzeczywiście warto też porozmawiać z kimś, bo to rozmawiamy o majątku, o czymś, co jest dla nas bardzo ważne.
Tak, ale proszę powiedzieć, bo tak rozmawiamy, ten inwestor to może być osoba prywatna, ale ten inwestor to również mogą być firmy. Rozumiem, że tutaj sky is the limit, tak? To jest tylko kwestia tego, jak chcemy ulokować nasze pieniądze.
Oczywiście firmy również mogą kupować, banki centralne, państwa kupują złoto teraz w tej chwili w rekordowych ilościach po to, żeby właśnie budować sobie tą poduszkę bezpieczeństwa, żeby być, czuć się zabezpieczonym.
Mhm.
Firmy też to mogą robić. Oczywiście muszą to w, w, jakoś um, w swojej strategii umieścić tego, tego typu, ale nie ma absolutnie żadnej bariery. Każdy może kupować złoto od osoby fizycznej, która rzeczywiście e, odkłada sobie co miesiąc jakieś pieniążki i zamiast do przysłowiowego słoika będzie kupować złoto, po firmy, czy jak mówię, no, nawet banki centralne kupują w tej chwili rekordowe ilości kruszcu.
Mhm. Jak z przechowywaniem? Załóżmy, że mam dziś jakąś kwotę, niech to będzie pięć tysięcy złotych.
Mhm.
Chcę zainwestować w złoto. Jak mam to zrobić? Krok po kroku i przede wszystkim co dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Bo sztabka kosztuje około dziewięć tysięcy, więc jeszcze jej nie mam w ręku, ale
Tak. Ale korzystając z Goldsavera, oczywiście to złoto wtedy w postaci e, konkretnej liczby gramów jest, jest przechowywane e, w Goldsaverze. Goldsaver wtedy wydaje tylko ten produkt właśnie jednouncjowy, jak już do niego zbieramy. Natomiast można również dla tych, którzy chcą szybciej, można kupić też mniejszą sztabkę. To też jest możliwe. Mniejsze sztabki dostępne u dystrybutora są również. No tam trzeba oczywiście zapłacić tą całą kwotę i kupić ten konkretny produkt od razu. Natomiast Goldsaver daje możliwość kupienia tej sztabki jednouncjowej, która na rynku jest najpopularniejsza, jest najbardziej płynna, jest, to znaczy łatwo ją, łatwo ją sprzedać i też ma bardzo dobry stosunek wartości metalu do samej, do ceny końcowej. W związku z tym to jest tak naprawdę optymalny wybór dla każdego inwestora, czy od każdej osoby, która chce ulokować środki w złocie, żeby przede wszystkim zdecydować się na, na uncję.
co z przechowywaniem, z zabezpieczeniem tego później? Czy to może zostać u was, czy raczej zabieramy do domu i zastanawiamy się, gdzie ulokować bezpiecznie nasze, nasze pieniądze?
My przez ostatnie trzynaście lat dostarczyliśmy ponad pół miliona uncji, dla naszych klientów, ponad pół miliona uncji, czyli ponad szesnaście i pół tony złota.
Ile? Mhm. Okej. Mhm.
Dostarczyliśmy tyle kruszcu naszym klientom.
Ile, ile to jest w sensie objętościowym? To jest jakiś...
No, jak tutaj wystarczy, to jest jeden kilogram złota, proszę, to, to mniej więcej tyle.
Mhm. Tak.
W związku z tym to nie jest dużo tego.
Tak.
Objętościowo to nie będzie wielki, wielki ten. Natomiast ilościowo oczywiście jest tego dużo. Dostarczyliśmy to i zdecydowana większość klientów naszych lubi, czy preferuje odbiór tego i chowa to w swoim bezpiecznym dla siebie miejscu. Jak widzimy, jedna uncja złota nie jest produktem dużym, w związku z tym problem ze schowaniem jej absolutnie nie występuje. Tym bardziej nie ma się też co przejmować wartością, bo w domu często mamy telewizor, który jest więcej wart niż taka jedna uncja, więc to nie jest kłopot, nie trzeba się tego bać, żeby trzymać to gdzieś, gdzieś w domu, w tylko sobie znajomym, znajomym miejscu. Oczywiście można skorzystać z, z usług dystrybutorów, którzy oferują taką usługę przechowywania, no ale to jest już wybór indywidualny dla każdego klienta, tak.
Osobista kwestia.
Mhm.
Dużo mówi się o tym, żeby jednak dywersyfikować swój portfel, patrząc na, na czasy, w których żyjemy, bo one są, no mają takie zachwiania, tak?
Mhm.
Czy to mówię inflacja, czy to te konflikty zbrojne, które się dzieją na wschodzie. Proszę powiedzieć, jak ten portfel osobisty warto ułożyć, żeby był on na dzisiejszy czas, na ten moment jak najbardziej bezpieczny?
Mhm.
To oczywiście dywersyfikacja portfela oszczędności jest bardzo ważna i zawsze warto, a, warto na to zwracać uwagę. Nie warto jakby lokować całej, całych swoich oszczędności tylko w jednym, w jednym produkcie, w jednym aktywie. Jeśli mówimy o złocie, jako, jak złoto powinno zajmować miejsce w portfelu, no to tutaj są różne oczywiście strategie.
Mhm.
Wszystko zależy od tego, jak bardzo chcemy być bezpieczni, a jak bardzo chcemy być agresywni być może i, i, i szukać jakichś takich możliwości zwiększenia tych naszych oszczędności poprzez właśnie jakieś takie zachowania konkretnych produktów czy instrumentów.
Mhm.
Dla e, analitycy, czy specjaliści, czy doradcy majątkowi często mówią o tym, że złoto, czyli ta bezpieczna przystań, powinna stanowić do dwudziestu, może dwudziestu pięciu procent wartości całego portfela, czyli jedną, około jednej czwartej naszego, naszego portfela.
Jedną czwartą. Mhm.
A jak już to mamy, to możemy sobie pozwolić być może na troszkę bardziej ryzykowne, które być może dadzą nam w krótkiej perspektywie szybszy czy większy zysk, natomiast no, są też bardziej ryzykowne niż złoto.
Mhm.
Złoto jest bezpieczne, ma być tą kotwicą, która będzie nas trzymała, nasz portfel e, bezpieczny, będzie nas też uczyła oszczędzania, bo tak naprawdę kupowanie złota to jest i kupowanie regularne złota to uczy dyscypliny takiej w, w tym oszczędzaniu, uczy nas tego, żebyśmy sobie potrafili odmówić niektórych zachcianek, z którymi jesteśmy bombardowani przecież co chwila. E, Kupując złoto, złoto tak naprawdę ruszamy dopiero na końcu, wtedy, gdy już mamy taką konieczność i tak dalej, a złoto trzyma wartość i uczy tego, żeby sobie właśnie móc niekiedy te zachcianki odsunąć trochę na czas i być może na nie też uzbierać, a złoto trzymać, trzymać jako tą właśnie kotwicę czy bezpieczeństwo.
Na początku powiedział pan, że jednak złoto trzyma cenę, tak? I że to widać na przestrzeni lat i to wielu lat. Proszę powiedzieć, jak, jeżeli zdecydujemy się, dobra, dzisiaj oszczędzamy złoto, ale jutro potrzebujemy pieniędzy, jak wygląda jeszcze proces spieniężania tego? Czy to też jest jakaś trudna transakcja?
Hmm? Nie, absolutnie nie. Złoto, złoto można, e, można upłynnić bardzo szybko. E, W Goldsaverze jest to bajecznie proste, ponieważ w sytuacji, gdy jeszcze nie odebraliśmy tej końcowej sztabki, możemy ją e, za każdym razem za pomocą sklepu internetowego odsprzedać Goldsaverowi.
Mhm.
Goldsaver kupi to złoto zawsze po bieżącej cenie.
Mhm.
Otrzymamy od razu środki na konto. W przypadku, gdy sztabkę mamy, wystarczy udać się do jednego z dystrybutorów profesjonalnych, najlepiej do dystrybutorów profesjonalnych, bo tam mamy gwarancję dostania najlepszej, najlepszej ceny. Ta sztabka, jeśli jest w stanie no, takim, jak ją tutaj widzimy, czyli w zapakowaniu, ona zostanie skupiona często od ręki, dostaniemy, możemy dostać gotówkę. Nie ma to absolutnie żadnego problemu.
Czyli też to jest dość szybka transakcja.
Tak, oczywiście.
No różne są momenty, czasami po prostu potrzebujemy nasze pieniądze fizycznie.
Potrzebujemy, tak, tak.
Cudownie. No, myślę, że wszystko wiemy na ten moment. Dziękuję bardzo serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Teraz nasi widzowie muszą przeanalizować swoje portfele, zdywersyfikować je i zastanowić się, co dalej.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Moim waszym gościem był Michał Tekliński, ekspert rynku złota goldsaver kropka p l. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
To tyle na dziś. Odeta Moro, dziękuję. To było Onet Rano Finansowo. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia.